Cześć! Witam Was ponownie na kolejnym odcinku. Program ten zatytułowany jest Nina, tego w szkole Ci nie powiedzą. I czytam fragmenty mojej książki, którą napisałem jakiś czas temu. I to jest właśnie miejsce dla poszukujących prawdziwego sensu życia i naszego prawdziwego celu. Opowiadam o sobie, czyli o moich doświadczeniach i na tej podstawie właśnie dzielę się wiedzą, którą uzyskałem i w trakcie różnych perypetii moich życiowych. I o tym jest między innymi też książka. I w tym momencie właśnie chciałem przekazać tą wiedzę innym, aby żyło nam się lekko w tym kołchozie pracy.